Robert Karaś, polski triatlonista, który przesuwa granice ludzkiej wytrzymałości. Urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Elblągu. W młodości trenował pływanie, do którego miał świetne predyspozycje, jednak brak mu było motywacji. W dwa tysiące siedemnastym roku Karaś zdobył międzynarodowe uznanie, ustanawiając rekord świata w podwójnym Ironmanie w Niemczech. W dwa tysiące osiemnastym roku ponownie przeszedł do historii, zdobywając Mistrzostwo Świata w potrójnym Ironmanie w Austrii. Rok później, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, Robert triumfował w Meksyku w pięciokrotnym Ironmanie, gdzie po raz kolejny ustanowił rekord świata, kończąc zawody w czasie sześćdziesięciu siedmiu godzin, pięćdziesięciu ośmiu minut i jednej sekundy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Karaś osiągnął kolejny przełom, startując w dziesięciokrotnym Ironmanie w Brazylii. Rok wcześniej z powodu kontuzji nie udało mu się ukończyć tego dystansu. trzydzieści osiem kilometrów pływania, tysiąc osiemset kilometrów jazdy na rowerze i czterysta dwadzieścia dwa kilometry biegu pokonał w sto sześćdziesiąt cztery godziny, czternaście minut i dwie sekundy, bijąc kolejny rekord świata, który po czasie został mu odebrany z powodu stosowania środków dopingujących. W swojej karierze Robert wielokrotnie podkreślał, że najtrudniejszym momentem zawodów nie jest fizyczny wysiłek, ale walka z psychiką, szczególnie podczas ostatnich kilometrów biegu. Stoczył również dwie walki na galach Fame M M A, wygrywając z Filipkiem i przegrywając z Jakubem Nowaczkiewiczem.